A co gdybyś miał wysokie standardy? Nie chciej być dobry, chciej być znakomity, mawia Tony Robbins. Bardzo mi się to podoba. Stwórz sobie mapę wszystkich obszarów, które są dla ciebie ważne w życiu, w których się realizujesz, jak praca, rodzina, hobby, zdrowie i tak dalej. Albo role, jakie pełnisz. Ojciec, szef, żona, zawodnik i dla każdego obszaru, dla każdej roli wyznacz sobie standard. Jaki chcesz być, jak wyglądać, jak się zachowywać, jak funkcjonować. Dla przypomnienia, istnieje taka bardzo popularna skala, którą znamy wszyscy. Skala stenowa od jeden do dziesięciu, gdzie jeden do trzy to wynik niski, cztery do sześć przeciętny, siedem to wynik podwyższony, osiem, dziewięć to wynik wysoki, ale dziesięć to wynik świadczący o znakomitości, o wybitnym poziomie. Chciej być znakomity, chciej być outstanding. To, co nas wyniszcza, to to, co nazywam byle-ja, byle jakim życiem, robieniem w życiu byle czego i byle jak. To ty ustalasz standardy dla wszystkiego, co robisz. Proszę, zacznij je mierzyć. Ustal standardy, o których Tony Robbins mówi outstanding, wybitny. Chciej robić wszystko, co robisz lepiej, wspaniale, wybitnie. To nie ma niczego wspólnego z perfekcjonizmem, tylko ze stanem wspaniałości każdej swojej sferze i roli, w świadomym budowaniu standardów i obrazów siebie. To stan ekscytującego życia. Jak już się za coś zabierasz, to rób to z pełnym zaangażowaniem i najlepiej jak potrafisz, bo samo się nie zrobi. Ani forma życia, ani kochająca rodzina, ani kuloodporny biznes. Nie zmaterializują się tylko dlatego, że o tym pomyślisz. Silna psychika i wgląd w siebie również same się nie zrobią.